No jest jeszcze trzecia rzecz, czyli wiara w grę. Nawet najgorszy pomysł można dobrze zrealizować. I to jest coś, co należy zapamiętać, bo czasami kończymy jakiś już projekt, wydaje się, że już jesteśmy blisko i przestajemy w niego wierzyć. Okazuje się, że albo uważamy, że cały gatunek już jest spisany na straty, nikt w to nie będzie grał, albo że w ogóle zrobiliśmy odtwórczego klona i to nic nie będzie w tym ciekawego. Otóż musimy wierzyć w swoją grę do końca, bo w każdym momencie możemy zrobić mały pivot. Dodać jakąś unikalną mechanikę, pozmieniać trochę wszystko. To jest coś tak zwane agile, jak to mówią korporacje, czyli musimy być gotowi na zmiany, ale zawsze wierzyć w tą grę. Nawet jak już zrealizujemy, powiedzmy, wszystko, co mieliśmy w początkowych założeniach i gra będzie wydawać się niekompletna, będzie wydawać się nieskończona być może, to wtedy też nie powinniśmy jej porzucać, tylko wymyślić jakąś taką unikalną rzecz, trochę wszystko przerobić, może właśnie dodać jakiś twist, który okaże się, że wszystko zmieni. I nagle taka gra może <laughs> o 180 stopni obrócić się w fajną. Wystarczy tylko nad nią pomyśleć.